Bracia, wiecie, co musi się stać. W tym plugawym miejscu nikt nie jest bez winy. Przychodzicie jako wojownicy, a wyjdziecie jako bohaterowie.
Jesteś tam?
Może być?
Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To on. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne?
Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. 2 km do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zbywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3. Przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Nie pamiętam.
Ja tylko sprzątam.
Dyka nadziewanego, naprawdę. Jest fakt, że oni potrafią się pozwolić. A potem wsiadasz tutaj, jesteś w Iraku i strzelasz, dzielisz się różnymi rzeczami, robisz różne głupoty.
Święto dziękczynienia u nas ale Wiesz co?
Mają ci dać pożarówkę i wiesz co?
Nie mają. No tak, dają ci jakąś gównianą broń i pytają, chcesz? A ty mówisz nie, że nie, że gdzie ta broń? No wiesz.
Blackburn!
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód!
Identyfikować cele. Co to jest?
Koła? Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widzi.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
Co to było?
Wstrząs. Jesteśmy jakieś 90 kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica. Słonięta.
Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się, niech nas minie. Zniknął. Naprzód! Trójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej.
Idę.
Bierz dupę w troki, Black, już!
A ty dokąd? Wracaj już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny!
Gdzie on kurwa jest?
Dawać go do środka, no już, już, dalej! Ruszać się! Wciąż mamy snajpera! Wróg po lewej, przy murze!
Wyszukujcie tyle.
Głowy nisko! Papier! Wali!
Atak! Ostrzał! Godzina 12! Oberwałem!
Nadchodzą! Zdjąć tego patasa! Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze.
Okej.
Jestem.
RPG na moje 12! Pierwsze piętro!
Nie zbliżać się do samochodu!
Idą twoi, idą twoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Black do mnie!
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam się.
Ta, ta!
Nie czas na wycieczki, Black! Wracaj!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej!
Po nim!
Zostaw! Jeszcze trochę! Wciąż mamy snajpera! Przerwać ogień! Przerwać ogień i do środka, już! No dawaj!
Zajmę się nim. Hej, kolego, czujesz to?
Dobra, naprzód, uwaga na flanki.
Mam nadzieję, że Chaffin się wyliże.
Da radę. To kawał twardego sukinsyna.
Kolejny wstrząs.
Nie zatrzymywać się.
Rozglądać się, panowie! Musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy oknach. Dawaj!
To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że Al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników.
Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach.
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni.
Czysto. Jedziemy. O, w dupę! Kontakt!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę.
Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka!
Nie wychylać się!
To chyba z hotelu.
Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Naprzód.
Idę.
Idę.
Dobra, teraz!
Idę.
Idę.
Dobra, wszyscy na glebę! Podczołgamy się do krawędzi, jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
Trzymać się ściany. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy, nie zatrzymywać się!
Mów do mnie, widzisz go?
Jest!
Kurwa!
Naprzód, naprzód! Jest nasz snajper. Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopał.
Mam wyrzutnię Pepanc.
Daj ją Blackowi! Kurwa, osłona się sypie!
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
Niezłe trafienie!
W porządku?
W porządku. Poszukajmy tego patrolu.
Szajbus 1-3 tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać?
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona!
Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Przyjąłem! Przemieszczamy się! Odbiór!
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się, załatwcie ich 1-3.
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami! Dostałem! Atakuje!
Dobra, idziemy!
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
Szajbus 1-3 chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Załatwione, może się ruszać.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
Szajbus 1-3 tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszą koleżką. Bez odbioru.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zasranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na dół.
Ja pierdolę granat! Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Do roboty!
Pieprzony harcerzyk.
Jazda, jazda, jazda!
Szajbus 1-3 do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
A co będzie, jak wygra PLR? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość? Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do piechoty morskiej?
Sam sobie często zadaję to pytanie.
O, w dupę! Kontakt!
To nasz patrol?
Dwóch.
Skupcie się!
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych.
Chwila! Dowódca Szajbusów tu 1-3! Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Przyjąłem 1-3. Uważajcie na siebie, bez odbioru.
Cholera, coś tu jest nie tak. Coś znalazłem! O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe!
Drugi!
Drugi, zrozumiano. Kurwa mać, przyciągamy za dużo uwagi.
No co jest? Przetnij ten kabel!
Muszę wiedzieć, do czego jest podłączony!
Blackburn za przewodem! Jazda!
Słyszałeś, Black? Idź za tym jebanym przewodem. Jak tam, trzymasz się? To tylko kolejny wstrząs, nic strasznego. 1-4 udzieli nam wsparcia, trzeba tylko przeciąć ten przewód. Blake, mało kalibrowej, wracaj tu natychmiast!
Wróg na kładce! Krycie! Szybę przy kładce po lewej!
Rozwalić! Blake, właź na ten mur i łap się za karabin!
Chryste, patrzcie tylko na nich, co z ewakuacją?
Szajbus 1-3, tu Jastrząb. Jesteśmy nad wami. Uwaga, zbliża się do was spora grupa bojowników.
Wrogi pojazd zbliża się od północy!
Szajbus 1-3, tu Szajbus. Rokujemy w kierunku południowym, ale zauważymy zbliżających w waszą stronę bojowników.
Wycofują się, wycofują się!
Szajbus 1-3, tu szerszeń 5-0. Jest dużo ruchu. Zbliżają się do was od wschodu.
O kurwa, próbują nas oskrzydlić!
Dalej, dalej, bo nas otoczą! Ruchy, ruchy, ruchy! Tam ten wrak! Leć, łap się za tę broń i ostrzelaj ulicę!
Na wprost! Ognia!
Szajbus 1-3 tu Szajbus. Trzymajcie się, to pomoc śmigłowiec.
No kurwa! Trzęsienie ziemi! Tempo, zjeżdżamy stąd!